Proszę Państwa, proszę Państwa, zebraliśmy się tutaj po to, żeby yy, zakończyć, zakończyć hucznie, radośnie i wesoło zakończyć festiwal kabaretowy Flying Mole. Mam nadzieję, że Państwo wiecie, po co tutaj jesteśmy. Dzisiaj odbieramy, znaczy kabarety odbierają statuetki, statuetki tak zwanego Ice Mola, lodowe, lodowego kreta, który yy, zaraz tutaj się pojawi, którego wykonał yy, mało znany zielonogórski artysta Władek Sikora.
Ice, ice, mole. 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 Ice, ice,
Do statuetki dołączamy którąś z dziewczyn.
ice, mole.
Jedna jest moją siostrą. Moi drodzy, statuetki wręczać czas zacząć, proszę Państwa. Oczywiście prócz wręczania pojawią się też skecze nagrodzone, ponieważ jury w składzie Jacek Fedorowicz, Krzysztof Jaśler oraz Rafał Kmita. Brawa dla tych zacnych osób. Otrzymuje kabaret Czesuaf, skecz Mazurek Dąbrowskiego. Zapraszam Was.
Ale co oni malują na tych murach?
No co, no, moje karykatury, no. No nie wiem, są już ich dziesiątki, oni muszą mieć jakiś taki... Jak to się nazywa? Jakiś taki wzór.
Szablon.
O, właśnie! Napiszcie, że im szablon odbierzemy.
Widzicie Państwo, czy mównica zasłania? Zasłania. No to zobaczycie w gazecie. I... Albo w radiu, czy to, no oni zaraz to pokażą. Dziewczyny co, wszystkie będą tak ten całować? No to dobrze, dobrze. Całuj, całuj, całuj.
E, góra, tego akurat nie zdążyłem zapisać, ale za to.
A ja mam górę.
Tak, jaką?
Jelenią Górę.
Ten icebox jest taki sam, troszeczkę jest bardziej zimny już od tamtego, bo tamten już trochę przebywał na powietrzu. Proszę bardzo. Dodam tylko, że kabaret Klakier wczoraj bardzo długo rozmawiał o sztuce w klubie Gęba. I jest to nie lada przyprawa dla dziewczyn, tak bardzo zbliżać się do ich ust. To na tak zwanym by the way. Mola w kolejnej kategorii, można powiedzieć, że wychapali dwa, za rekwizyt, czyli za, nieistnie- za telewizor Orion, który zaraz zobaczycie.
Na wiosnę nowe gałęzi wypuszcza. W zestawie jest też sekator. O, jeszcze jedna fajna sprawa tutaj z tyłu. Jak pan podejdzie, mamy... Pianinko! Można sobie pograć. Dobre na długie zimowe wieczory.
Cześć. Witam Was zespół The Ponic. Jeśli komuś się kojarzy z zespołem The Police, to dobrze, bo jesteśmy jedyną oficjalną polską wersją zespołu The Police. Śpiewamy ich piosenki po polsku, żeby przez twórczość zespołu The Ponic przybliżyć Polakom twórczość zespołu The Police. Każdy oddech ty bierzesz i każdy ruch ty robisz.
Każde kajdany ty zrywasz, każdy krok ty bierzesz, będę obserwował ciebie.
Zawsze jest piękny świat dookoła, a tu do lekcji zmusza mnie szkoła. Skowronek gałązki szum. Ci są szczęśliwi, co wiersz umią.
Tomasz Marciniak, ale chciałbyś coś powiedzieć?
Najfajniejsze rzeczywiście jest całowanie <laughs> z tego wszystkiego. Dziękuję bardzo serdecznie.
Ale Tomasz Marciniak, niespodzianką jest, Tomek, dla ciebie to, na pewno nie spodziewasz się i jest szansa, szansa, że zemdlejesz, że za pierwszoplanową rolę żeńską yy, Ice Mola otrzymała Adrianna Borek z kabaretu Nowaki. Ada. Gratuluję. Nasz festiwal. Proszę Państwa, najważniejszy Ice Mole, najważniejsza nagroda festiwalu Flying Mole. Kabaret, który okazał się, yy, program kabaretu, który okazał się najciekawszy, najambitniejszy, najbardziej twórczy. Yy, a ta pani was zaprosiliśmy. Proszę Państwa, nagrodę otrzymuje kabaret Nowaki z Zielonej Góry. Kamil.
Bardzo dobra nagroda.
Woda destylowana prosto ze stacji B P.
I tak czuć tu rękę Władka. Ale chciałem też powiedzieć.
Wypas, mogę gryzę?
Tak, tak, próbuj. Może ktoś z widzów.
O Jezu. O Boże, to potrójnie destylowana.
Fajne, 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 fajne. Yy, w tej sytuacji nie pozostaje mi nic innego, jak pogratulować kolegom z zespołu, koleżance Adzie i Tomkowi.
To jest, to jest czysta żywa zawiść, tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
Kontynuujmy to.
Normalna, zwykła ludzka zazdrość. Jesteśmy tylko ludźmi, dlatego wystąpi dla was, dla was zaraz kabaret Nowaki, ludzie w czystej postaci. Czego sobie i Państwu życzę.
Jak na pierwsze zajęcia super, dostaniecie nagrodę. Zabieram was na zajęcia w terenie. Dzisiaj Legia gra z Wisłą.
Kłaniamy się pięknie, trzy, cztery. Trzymajcie się. Dziękuję wam serdecznie. Dziękuję serdecznie. Dziękuję, Ada. Daj buziaka. Adrianna Borek, najlepsza aktorka festiwalu. Moi drodzy, w ten sposób zakończyliśmy festiwal Flying Mole. Gabunia. Gabunia już prawie kończy, prawie.
Chwileczkę! Na sali Bomba!
Seks bomba czy taka normalna?
Bomba! Jak chcecie odzyskać, to proszę jeszcze
Słuchajcie, na sali jest bomba, zos- zostańmy tutaj jeszcze parę godzin. Dobranoc. Dziękujemy serdecznie, dziękujemy.